Cześć, cześć! Przed Wami książeczka Grzechy ojców pani Agnieszki Mieli. Książeczka jest od wydawnictwa Zysk i S-ka. Swoją premierę miała 12 lipca 2022 roku i jest to właśnie część druga. Pierwsza była znacznie szczuplejsza. <laughs> Jeżeli pamiętacie, podobnie też miała taką właśnie straszną okładkę. I mam tu dla Was taki mały cytat. Wbrew pozorom, starość nie jest taka zła, Robercie. Możesz wtedy z czystym sumieniem pozwalać sobie na znacznie więcej niż inni. No bo sam powiedz, czy mam cokolwiek do stracenia? No, słuchajcie, <laughs> to jest naprawdę niezła książka z bardzo dużą, wręcz ogromną ilością wiedzy i wydarzeń. Polecam czytać ją w ciszy, gdyż no, szybko można się troszeczkę tu rozproszyć, tym bardziej kiedy ktoś nagle przerwie nam czytanie, jak to oczywiście robili u mnie w domu, no bo inaczej nie wyjdzie. I wtedy musiałam wracać jednak tą stronę do tyłu, bo jakoś tak gdzieś mi ten sens uciekał. Później, kiedy już czytałam właśnie ją jednym ciągiem, kiedy było w domu cichutko, to wszystko było w porządku. Chciałam też zauważyć, że książka jest, jakby to powiedzieć, prawie jeszcze raz tyle grubsza, co część pierwsza, więc i zdarzeń tutaj naprawdę mamy jeden wielki ogrom. Autorka ma nieco strojne pióro, ale w granicach właśnie mieszczących się do dziedziny, w której książka powstała. Postacie będą tutaj dosyć inteligentni, niektórzy na przykład nie będą wyrażać tutaj swoich myśli, żeby nie obrazić innych ludzi, którzy szanują, ale będą też i tacy, którym można przypiąć tutaj łatkę gburowatości. Będziemy o nich wiedzieli tyle, ile będzie to właśnie potrzebne w treści, czyli tak powiedzmy, że nie zawsze za wiele. I niby lekko się ją czytało, ale mam taką jakąś pewną rezerwę do niej, bo tutaj z nikim nie można się spoufalić. No, nie pozwala na to tak jakby siła tych bohaterów, którzy, no nie wiem, no, reprezentują sobą coś wielkiego i tak jakby nie pozwalają na to, żebyśmy mogli, nie wiem, obserwować ich z bliska. I tak większość scen można tu sobie wyobrazić, ale powstają i takie, których no chwilami nie ogarniałam. Jest to spowodowane właśnie bardzo dużym natłokiem informacji, bo wiecie, to jest dość konkretna powieść. Pierwszy tom był nieco lżejszy do przyswojenia. Podobało mi się to, że chociaż pióro było strojne, to jednak właśnie w tą dekorację wplatała dalsze wydarzenia. Wiele autorów, jeżeli już robi właśnie te ozdobniki, to dotyczą one jednej konkretnej rzeczy. A tutaj wraz ze zdobieniami historia trwała nadal, dlatego ta cała treść nam w ogóle tutaj nie zanikała i to właśnie było bardzo fajne. Przeplata się też tutaj motyw wiary i przysięgi, gdyż no, jedni wierzą tutaj w swoje bóstwo, inni wierzą w demony, a inna będzie miała tutaj bardzo trudny wybór, bo no, nie wie kogo obdarzyć zaufaniem. Starzy bogowie powrócili i będą się objawiać w postaci szeptów demonów. Oj, pojawiają się tutaj bardzo okrutne sceny, które będą przyprawiać o gęsią skórkę. Uwierzcie mi, ja też ją miałam, naprawdę. Nie można jednoznacznie ocenić bohaterów, gdyż oni w ogóle bardzo dużo ukrywają.
Wydaje mi się, że pokazują tutaj chwilami tylko 10% z tego, jacy tak naprawdę są. I później właśnie z biegiem tej książki coraz bardziej zaczynają się odkrywać, ale tak naprawdę tych 50% nie przekraczają. Będą też tutaj sceny szaleństwa, które bardzo mi się podobały. I między wierszami wysuwa się tutaj takie zapytanie, czy będzie część trzecia, bo skończyła się tak, jakby była taka mała aluzja do tego, że ich losy mogą się potoczyć dalej, może być tu jeszcze coś więcej. Także no, zobaczymy, czy autorka z tym pokaźnym tomiszczem się zmierzy po raz kolejny i znowu zafunduje nam albo cieńszą, albo dużo grubszą, albo po prostu pozostawi tą historię niby zakończoną, aczkolwiek właśnie sugerującą, że mogłoby powstać coś jeszcze. Nie wiem, czy reszta osób też będzie miała takie odniesienia. No, druczek jest tutaj powiedzmy średniej wielkości, aczkolwiek jest go jakby tak troszeczkę więcej, bo możecie zobaczyć, jest troszeczkę ciaśniej osadzony. No teraz macie z troszeczkę większej perspektywy niż jest, bo mój telefon trochę to powiększa, ale no nie czytało się źle, tylko ja musiałam to wziąć sobie na kilka dni. No bo no nie ukrywam, mały czasem mi się budził, to mi przerywał, to mi ktoś tutaj weszedł i przez kilka dni sobie przerabiałam, w międzyczasie czytałam sobie coś lżejszego. Nieraz tak sobie robię właśnie, kiedy są grube książki, bo by musiała ją powiedzmy czytać przez 2, czasem nawet przez 3 dni, a w tym czasie nie dodawałabym żadnych postów, a po prostu w miarę chcę być jakoś tak na bieżąco i w międzyczasie biorę sobie coś krótkiego, coś lżejszego, ale co mnie totalnie właśnie nie rozstroi co do historii, bo to, że brałam sobie inną książkę, totalnie nie było w ogóle z tym związane, bo była zupełnie inna i kiedy do niej wróciłam, a nie było na przykład moich dzieci w pobliżu, to ja wiedziałam, o czym czytam. Najgorsze było to, jak byliście w środku zdania i ktoś wam wszedł. To jakoś tak gdzieś ta historia wam po prostu umykała, że byliście w pewnym momencie no zdenerwowani. Ale jeżeli macie cichutko, siedzicie sobie w domku, no to zapraszam po Grzechy ojców, bo naprawdę warto. I chciałam zaznaczyć, że jeżeli jest to drugi tom, to fajnie by było, żebyście znali pierwszy, bo tu macie bardzo dużo nawiązania do pierwszego tomu. Także możecie sami przeczytać to, ale byście po prostu nie wszystko tutaj wiedzieli. Więc polecam zacząć od części pierwszej. Ok, ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam ciepłych dni, których tutaj nadal brakuje. I oczywiście pięknych zbiorów, jeżeli macie swoje ogródeczki. A tymczasem Grzechy ojców się z Wami żegnają. Do usłyszenia. Pa, pa!